Elo. Pozdrowienia do więzienia. Jebać kurwa frajerów. Yo. Mr. Fox 2020, sprawdź to. Yo. Właśnie twój świat się zawalił i lepiej już nie będzie. Wsparcia możesz szukać teraz tylko na komendzie. Oto twoja nowa rola u Patryka Vegi. Tym razem mundurowe szeregi. Zbunkrowały się, sprawy nie prostujesz. Ja zwykła dętka tak się zachowujesz. Jechać kurwa z tym frajerem, myślał, że jest gangsterem. Chciał wykręcić aferę, teraz Fox staje za sterem. Prosto z Anglii, rejon południowy zachód. Wszyscy tutaj już o tobie wiemy, jebany patałachu. Popełniłeś wielki błąd, czeka cię uliczny sąd. Zgadnij, kto na kata został dziś wybrany. Teraz twój marny los mocno jest już zachwiany. Mr. Fox w nowej odsłonie, ty w kałuży krwi utoniesz. Będę cię ciął, skurwysynu, w oparach zielonego dymu. Potnę cię jak świniaka w rzeźni, nie szybko na oczy przejrzyj. Moja rada, wypierdalaj stąd, uciekaj. I z decyzją, ziomek, długo nie zwlekaj. Różne treści usłyszysz w tym tekście. Teraz idę już dalej mieszać w moim Pajreksie. Dobra.